Twoja telewizja. Mazowsze TV.
Zaledwie 25 kilometrów od Warszawy leży Błonie. Z Warszawy doskonały dojazd starą trasą poznańską bądź nową autostradą. Jesteśmy w stolicy polskiej logistyki. Miasto wygrało swoją szansę doskonałego położenia i dojazdu. Rozwija się dynamicznie.
W ten środowy listopadowy wieczór w Centrum Kultury w Błoniu odbyło się spotkanie z udziałem władz gminy Błonie z przedsiębiorcami. Spotkanie rozpoczęto emisją filmu zrealizowanego z okazji 25 lat samorządności, po którym to przybyłych uczestników powitał burmistrz Błonia, pan Zenon Reszka. W czasie swego wystąpienia burmistrz podziękował przedsiębiorcom za trud wkładany w rozwój gminy oraz podkreślił ich znaczenie w funkcjonowaniu samorządu.
Oczywiście, że samorząd nie mógłby istnieć bez działalności gospodarczej, bez osób, które prowadzą działalność gospodarczą, bez naszych inwestorów, którzy są dla nas najważniejsi, bo to oni tworzą dochody dla gminy i tworzą budżet gminy Błonie. Zdajemy sobie z tego doskonale sprawę. Tych przedsiębiorców mamy w gminie Błonie około 3000. Jest to dosyć duża grupa osób prowadzących działalność gospodarczą, zarówno w formie jednoosobowej działalności, oczywiście tak jak i również w formie spółek prawa handlowego. I tych przedsiębiorców z roku na rok przybywa i to jest także ogromny sukces dla gminy Błonie. To również dzięki przedsiębiorcom możemy zawdzięczać taki rozwój gminy Błonie.
W zaprezentowanym filmie przedstawiono zarys historyczny gminy Błonie, życie kulturalne jej mieszkańców, jak i również rozwój gospodarczy gminy. Godnym uwagi jest fakt, że w perspektywie kolejnych lat widać horyzont dalszego rozwoju i następnych bardzo ważnych inwestycji.
Szanowni Państwo, ale pokazując Państwu ten film i te osiągnięcia, to nie mówimy po to, żeby się chwalić, tylko po to, żeby pokazać, że staramy się za Wasze pieniądze, za Wasze podatki pracować, jak najlepiej te środki wspólnie także i z Radą Miejską wydawać. Ale nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. To, co pokazaliśmy, to oczywiście wiele, ale wiele przed nami i wiele do zrobienia. Najważniejsza inwestycja, którą w tej chwili planujemy, to jest oczywiście kolejny duży obiekt dla gminy Błonie, czyli basen i hala sportowa w jednym budynku.
Przedsiębiorcy mieli również możliwość obejrzenia prezentacji projektu WAW Expo pod nazwą Promocja Gospodarcza Warszawskiego Obszaru Funkcjonalnego w wykonaniu pana Andrzeja Czajkowskiego z Urzędu Miasta Stołecznego Warszawa oraz zapoznania się z drugim modelem zegarka legendarnej i reaktywowanej marki Błonie, zaprezentowanego przez pana Michała Dunina.
Rok 2015 jest rokiem dla samorządu jubileuszowym. Obchodzimy w tym roku 25 lat istnienia samorządu. W czerwcu mieliśmy spotkanie dla byłych radnych, pracowników, dla wszystkich samorządowców, którym wręczyliśmy w ramach obchodów tego roku pamiątkowe medale. Pamiętaliśmy także o naszych przedsiębiorcach, żeby wręczyć im także w tym roku i dzisiaj wręczyliśmy naszym przedsiębiorcom specjalne medale pamiątkowe wybite z okazji 25-lecia samorządności w gminie Błonie. W ramach podziękowań za ich ogromny wysiłek i oczywiście wielki wkład w rozwój gminy Błonie.
Ważnym elementem nieustannego rozwoju przedsiębiorczości i subregionalnej gospodarki jest pomoc władz samorządowych w bezproblemowym pokonywaniu wszelakich administracyjnych procedur. Czy na taką pomoc mogą liczyć błońscy przedsiębiorcy?
Prowadzenie działalności gospodarczej jest sprawą niezwykle trudną. Przedsiębiorcy na co dzień spotykają się z wieloma problemami, także administracyjnymi. Naszym zadaniem jest ułatwiać życie przedsiębiorcom, zachęcać ich do inwestowania w gminie Błonie i przede wszystkim pomagać im w prowadzeniu inwestycji. I to wszystkim przedsiębiorcom, którzy zechcą przyjechać do Błonie, zechcą tu inwestować, na pewno możemy obiecać i to stosujemy.
Twoja telewizja. MazowszeTV.